Cześć, witajcie, z tej strony hodowca z Lubelskiego, oto następny vlog. Bardzo was chciałem przeprosić za tą bardzo długą przerwę. I także więc co, wracam i lecimy teraz na pełnej. Bardzo was naprawdę chciałem przeprosić, bo to była ta przerwa naprawdę długa. Ile gdzieś już tak pół roku, albo prawie pół roku. Także więc co, ten vlog będzie z przedstawienia mojej hodowli, z pokazu mojej hodowli, co się zmieniło w ogóle. Także więc co, teraz lecimy zobaczyć, także co w hodowli. Jest parę nabytków, jest parę, czekajcie, bo i w ogóle. Tutaj oto na pierwszym, będę wam tu świecił, bo jest tu światło, ale oto na samym początku, a, chciałem wam pokazać, oto sobie zrobiłem taką zagrodę, znaczy boksy dla królików, widzicie? Jest tutaj cztery stanowiska, tutaj nie wiem, na metr chyba i długość metr 50, czegoś tak. Także widzicie, ale jest sporo miejsca. Jak dla mnie bardzo fajne. Podoba mi się to. Tak o, siatki porobiłem, takie przegrody. No, także więc fajnie. Tutaj deseczka do otwierania, żeby było lepiej dostawać do królików. Jak im daję. Dobra, pierwsze to zaczynamy od razu o barany francuskie. I oto są moje dwa nowe nabytki. Od razu. To są dwie samice. Jedna samiczka żółta i samiczka niebieska srokacz. Zakupiłem je w wakacje w sierpniu. One mają 6 miesięcy. Już miały 3 miesiące, jak kupywałem. Że jak dla mnie bardzo ładne. Także no, już wieczorne obowiązki były zrobione. Jedzą sobie sianko. Zostały oddane. Bardzo mi się podobają. Żółta ładna też właśnie zakupiłem i żółtą. Trafiła się okazja tu w pobliżu, także więc zakupiłem. Drugi boks jest wolny teraz. Później się może dowiecie czego. Tutaj następny mój królik, tego już widzieliście, że znacie, kalifornijski samiec. No, tego już znacie. Reproduktor. Tutaj następny samiec, chyba się zdziwiliście teraz, że tak wyrósł. To był ten taki mały, co go kupiłem. I patrzcie, jak teraz wyrósł już. Już ładnie bardzo wyrósł, ma 10 miesięcy. Została już dwie samice zakocone, jedna mam małe po nim, druga będzie się samica kocić też za niedługo. Ładny samczyk barana francuskiego niebieski.
No, także tak. Lecimy dalej. Może tutaj zacznę. O, i tutaj ta samiczka też bardzo, ją też znacie, ponieważ ona jest tą samicą czarną, którą widzieliście, baran francuski czarny. No jak widzicie, ma 7 sztuk małych, po samcu właśnie tamtym niebieskim. Jak widzicie, wyszły, czekajcie, dwa niebieskie, tam jest trzeci niebieski, trzy niebieskie, jeden czarny, jeden brązowy i dwa żółte. Nie spodziewałbym się, że wyjdą dwa żółte, ale jak widać, samiec był pewnie spokrewniony coś tam z żółtymi i z brązowym, co nie? To jest nie brązowy, tylko szary. Szary. I także myślę, że go zostawię. Małe mają, ile mają? Małe mają 2 miesiące niecałe. Za tydzień będą miały jakoś 2 miesiące, że ładnie rosną sobie. No i samiczka też ma już przeszło rok, ma gdzieś tak, żeby wam nie skłamać. No, ile ma? Czekajcie, wam powiem. 15 miesięcy chyba jakoś tak. No, 15 miesięcy raczej. I dobrze, przechodzimy teraz do następnych. To są samiczki mieszańca. Jest ich tutaj 4, jak widzicie. One mają... Ile mają? One gdzieś mają 5 miesięcy chyba? No, coś takiego. Jakoś coś koło 5 miesięcy chyba. I jak widzicie, ładne są. Poczekajcie chwilkę. O, może tak. Ładne samiczki. Zostawiłem ich na mięso. Będę ich trzymał, aż wyrosną. Będą miały jakąś tą wagę. I wtedy pójdą na ubój. Sobie sprzedam, że ktoś się trafi, będzie akurat chciał. A one są po, nie wiem nawet po kim, bo jak wiecie, tamta niebieska samica mi padła barana francuskiego, to od niej były też jakieś tutaj mieszańce. Były po tej i po kalifornijskim samcu, no po tej czarnej i po kalifornijskim samcu i były po samicy takiej, tej, jak wiecie, mieszańca, co nie? Mieszańca. Były zakocone, no i po samcu wszystko kalifornijskim. I nie wiem jakie jest, po jakich są, ale jak widzicie, tutaj na przykład samiczka ma jak uszy oklapnięte, to pewnie po samicy barana jakaś. Ta też mi się tak zdaje, o ta. Tamta też, może nawet wszystkie, może ta tylko nie. Co nie?
Ale raczej mi się zdaje, że to wszystkie są po, nie wiem, czy po czarnej, czy po tamtej niebieskiej, bo zostały one wszystkie zmieszane, no i wyprzedane i te zostawiłem. No. Nawet jedny był taki ładny samczyk żółty jakby, no ale poszedł, to sprzedany, no. Także więc co, teraz lecimy do klatek. Jak widzicie, o te ładne samiczki też będą dopuszczane jakoś, nie wiem, w listopadzie może, oj, w lutym jakoś. I także lecimy teraz, albo dobra, pokażę wam pierw furnickie. Już, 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 czekajcie. Tutaj, a, mogę wam pokazać jeszcze. Mam tutaj trzy klatki, mam teraz tutaj trzy klatki też. No i tutaj cztery te boksy. Tutaj jeden jest wolny. No i tutaj trzy, a i jak chcecie, o, w tym ostatnim trzymam sobie siano, bo po prostu nie chce mi się cały czas nabierać worki czy coś, tak sobie biorę tutaj nawożę i mam na trochę. No i tutaj te są. Ogólnie one były tutaj, ale musiałem je zabrać, bo coś, nie wiem, zaczęły wychodzić jakoś. No i ten samiec był tutaj, tego przyniosłem tutaj. A tu jest wolny boks. To myślę, że jako ten będę odstawiał jakoś na koniec teraz listopada. To wezmę tą samiczkę tutaj. A maluchy zostaną tutaj. Dobra, lecimy tutaj pierw od dołu. Jak widzicie, czekajcie. Tutaj też jest samiczka barana francuskiego niebieska. Też nowy nabytek, ale to już wcześniej ona była. Ona była kupywana jakoś koniec chyba kwietnia, coś takiego. No jakoś tak. Jakoś jak przestałem nagrywać, nie za niedługo była też kupywana. I co, została ona też zakocona, to ona ma wiek, ile? 9 miesięcy chyba. Tak, raczej 9 miesięcy, 8,5 jakoś tak. Została ona dopuszczona samcem tamtym właśnie niebieskim. Ciekawe, czy też jakieś żółte wyjdą, czy nie. Tutaj się zaskoczyłem, że wyszły. Mam samicę kupioną żółtą, a tu wyszły od razu. No to także, o, że i brązowy wyszedł, tego też zostawię szary. No, jest ona zakocona, ma tutaj sianko też. A, i ona właśnie była tutaj w tym boksie. Została tam zabrana, bo wiecie, jak będzie się wykacać, no to żeby tu się nie wykacała, bo wykopie norę. Wykoci się tam i co wtedy?
No, to jest pierwiastka samica, więc zobaczymy, jak ona wychowa. Oby jak najlepiej. Dobra, to lecimy teraz na górę. Poczekajcie chwilę. Przymknę. Może na górze. Biorę latarkę. I jak widzicie, tu jest samiczka KC, czyli kalifornijska czarna. I tamta, jak wiecie, taka była tam starsza samiczka, ona była taka gruba tego. I została ona zlikwidowana, ponieważ była jeszcze raz zakacana, wykociła się z małe, czekajcie, małe zmarnowała wtedy, była zapasiona jeszcze tego, została ona zlikwidowana i została zakupiona też tu niedaleko, aż tak okolicy, kalifornijska młoda samiczka. Została ona zakupiona jakoś, czekajcie, jakoś w lipcu jakoś w wakacje. Tak, jakoś w lipcu w wakacje. Także co, niech się chowa, niech rośnie już, jak widzicie, ładnie wyrosła. Ona miała 2,5 miesiąca, jakoś chyba jak ją kupiłem. To teraz ma jakieś, czekajcie. <laughs> No jakieś ma z 5 miesięcy, czy tam, nie, no jakoś 6 miesięcy, 5, jakoś coś takiego. 6 miesięcy jakoś. No. I tutaj, także więc co, zostawiamy ją. No i samiec kalifornijski jest, czyli będzie ona zakacana. Też jakoś, a musi ona jeszcze podrosnąć się za mało. Jak widzicie, samica mieszańca. Ale trochę nieco inna, pokaż się tu. Jesteś pierwszy raz nagrywana, bo no zostałaś nabyta. Jak widzicie, trochę więcej ma białego niż tamta. Ponieważ tamtą samicę trafiła przykra sytuacja. Taka jak... Dobra, już nie będę mówił, ale jakiś po prostu miałem tam na dworze króliki właśnie w klatce, oto w tej klatce. I też z tego względu zabrałem tutaj w klatki, w ogóle miałem też brać na zimę, żeby mieć tutaj wszystkie. Ale też i trochę z tego względu, bo może bym trochę później ich wziął. Taka sytuacja się nabyła, że tamta samiczka była zakocona samcem barana. Tak, barana, tamtego niebieskim tym. I widziałem, były ładne, małe, 9 sztuk miała.
Kurde, 9 sztuk miała, ale niestety co się stało? Pies jakiś ze wsi czy coś przybiegł, znaczy no przyleciał, klatkę ten tutaj rozerwał, jak widzicie nowe zamknięcie jest, rozerwał, no i po prostu zagryzł mi samicę i zagryzł mi małe. Także bardzo przykro sytuacja. No i nabyłem we wrześniu, jakoś w połowie września, oto tą samicę tu z pobliża od kolegi. Została ona też, ona ma wiek gdzieś półtora roku, jakoś tak. U kolegi miała raz młode, wychowała, także dobrze. Została to ona zakocona tym samcem kalifornijskim. Kalifornijskim została zakocona. I tak ogólnie 24 ma termin teraz listopada. Także półtora tygodnia i będzie się wykacać. Mam nadzieję, że będą dobre. A jeszcze zakociłem, mam nadzieję, że nie będzie mrozów i w ogóle wychował. A, i ogólnie o ta niebieska też, zapomniałem przy niej powiedzieć. Ona też została zakocona 24 listopada. Oj, no 24 listopada ma termin do wykotu. Albo 6, bo później też ją wpuściłem, przyjęła samca, także nie wiem. Ale jakoś na pewno jest kotna, jakoś się wykoci. Ona została zakocona to tamtym samcem barana francuskiego niebieskim. No, tutaj te samiczki ładnie sobie siedzą. No i mam nadzieję, że będą po niej ładne małe też. Ale naprawdę szkoda mi tamtej samiczki trochę, że takie coś się skończyło. Były tam ładne małe, widziałem. Ale niestety. O, tu światło mam tutaj ogólnie, ale coś tak wiecie, nie za bardzo chyba bez latarki widać. No tutaj w sumie lepiej. A tutaj, no też tak widać trochę. No, ale trochę wam przyświecam. Pokażę wam jeszcze króliki. Wszystkie tu o samczyk. No i tutaj samiczki też sobie jedzą. Niech rosną jak najszybciej. No, ładne są. No, tutaj sobie samiczka siedzi. Maluszki ładne, podobają mi się. Żółte te też. I co? I tutaj też samiczka kalifornijska siedzi, tutaj ta. Także mam nadzieję, że chyba wszystko powiedziałem. Że o wszystkim się wypowiedziałem. Także co teraz? Poczekajcie jeszcze chwilę. Kończąc ten odcinek, nie wiem, jakoś bym się ustawił, żeby bez światła żadnego.
O, nie wiem, jak mam się... Albo dobra, na to będę pokazywał, bo trochę tak ciemno jest chyba. No tak, trochę jest. Dobrze, także więc nie będę przedłużał, bo i tak już się rozgadałem, no ale to po takiej przerwie odcinek, no to musiałem się rozgadać, wszystko wam opowiedzieć, że mam nadzieję, że filmik ten się podobał i obyście zostawili jak najwięcej łapek, jak najwięcej wyświetleń, piszcie komentarze i udostępniajcie ten film, aby jak najwięcej ludzi obejrzało ten film, żeby wrócił zasięg. I także więc co? Mam 160 subskrypcji, także więc teraz lecimy jak najszybciej po 200 subskrypcji. I mam nadzieję, że zrobicie to jak najszybciej. Ja teraz wam się postaram lepiej to dodawać, te odcinki trochę i w ogóle. I także, co, mam nadzieję, że wam się jako tako podobało to. Ja jeśli tak, to zostawcie naprawdę łapkę w górę, napiszcie komentarz, czy film wam się podobał. A, i no, mówię, udostępniajcie. I bardzo was bym chciał naprawdę przeprosić za tą przerwę, ale niestety to nie tylko moja wina, że przeze mnie, ale też było tak, że nie miałem za bardzo, jakby to powiedzieć, na czym tego robić, bo teraz kupiłem nowy sprzęt, nowy laptop, już powiem, bo tamten mi się niestety coś zepsuło, chciałem tam naprawić, ale to już się nie opłacało, także więc zakupiłem nowy i mam nadzieję, że jak najdłużej mi posłuży i że wy się cieszycie, że wracam, bo ja naprawdę się cieszę, bo chciałem dodawać te odcinki, ale nie mogłem. Mam nadzieję, że jakoś to mi wybaczycie za tą przerwę, ale naprawdę ona nie była przewidziana. Z dnia na dzień praktycznie sprzęt mi się zepsuł, nie mogłem nic robić. I może jakbym chciał, to by było trochę szybciej, to ale tak wyszło, to tak wyszło, ale już naprawdę wracam. Jak mówię, udostępniajcie ten film, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i lecimy po te suby w ogóle. Także i możecie napisać w komentarzu, jaki chcecie następny film, a ja się postaram wam jakoś za niedługo wrzucić ten film, za 3 dni albo za 2. I naprawdę lecimy, dawajcie pod tym odcinkiem przynajmniej 15 łapek w górę, a najlepiej 20, jak najwięcej wyświetleń, dużo komentarzy. Naprawdę podpowiadam wam na komentarze, możecie pytać, o co chcecie. I co? Piszcie w komentarzach, jaki chcecie następny odcinek. A myślę, że ode mnie to już wszystko, także więc co? Na razie, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!